Witajcie w nowym odcinku. Wprowadzam nowy segment. Będę wam mówił co jakiś czas o nadchodzących fajnych meczach. Więc zacznijmy od soboty. No w piątek dzisiaj, dzisiaj jest piątek, jak nagrywam też. W piątek raczej tak nic nie ma. Bayern tam gra ewentualnie, ale nie wiem. Mecze Bayernu jedynie z Borussią mogę mówić, albo jak z Lipskiem grają, bo zresztą no to raczej powinni wygrywać. Tak samo w lidze francuskiej P S G. Ewentualnie jak z tą Marsylią ostatnio przegrali, to z tą Marsylią jakieś fajne mecze, ale tak to raczej ciężko o tych ligach mówić, że są jakieś mecze, ale w sobotę dwunasta trzydzieści jest mecz Polska-Włochy, Mistrzostwa Świata w siatkówce na Filipinach. Sobota dwunasta trzydzieści, zapamiętajcie, półfinał to jest. Gramy o finał. Ten mecz powinien być finałem. Dwie najlepsze drużyny, podejrzewam, na tych mistrzostwach. Spotykają się już w półfinale. Potem mamy o cztery, czekajcie, zerknę, nie, szesnasta piętnaście derby Madrytu, Real kontra Atletico. A, jeszcze wam powiem, siatkówkę na Polsacie obejrzycie. Derby Madrytu to będzie Kanał Plus. I jeszcze zerknę, o osiemnastej w sobotę Juventus, Atalanta, Bergamo, Zalewski i to jest na Elevenie. Potem niedziela. Niedziela czternasta czterdzieści pięć, hit polskiej ekstraklasy, najlepszej polskiej ligi. Lech Poznań kontra Jagiellonia Białystok, dwa kluby grające w europejskich pucharach grają i ten mecz będzie w Kanał Plusie. Potem są dwa mecze o siedemnastej trzydzieści w niedzielę i możecie sobie wybrać. Jeśli macie Kanał Plus, to możecie wybrać, bo jeśli nie macie, no to na T V P Sport Legia Pogoń Szczecin jest mecz, a na Kanał Plusie Newcastle z Arsenalem. Newcastle taki słabszy początek, no ale trzeba traktować jak to, jako dosyć hitowy mecz w Premier League. No i jeszcze jest osiemnasta trzydzieści Barcelona Real Sociedad. No ten Sociedad no tak lubi czasem pomęczyć Real Barcelonę. No różnie to bywa, wiadomo, ale to trzeba zaliczyć, no bo nie można tylko Real, Barcelona, Atletico między nimi, bo tam czasem też są mecze inne warte uwagi. No i na zakończenie weekendu w niedzielę dwudziesta czterdzieści pięć Milan-Napoli. Dwie bardzo mocne drużyny z Serie A. Także to by było na tyle z tych wydarzeń sportowych, które chciałem wam przekazać. Teraz będziemy grać my. Jest taki turniej wczesnego dostępu, bo nie ma ligi tej weekendowej. Tam były eliminacje, ja tam wygrałem te eliminacje. I teraz jest ten turniej finałowy i to będą cztery mecze. I tam za wygranie poszczególnego etapu są jakieś tam paczki. Tam dwa razy siedemdziesiąt osiem plus, potem za kolejne wygranie etapu trzy razy siedemdziesiąt osiem plus. Potem jest za wygranie półfinału, dotarcie do finału jest paczka osiemdziesiąt pięć plus, no i za wygranie całego jest paczka Team of the Week. Więc warto grać. To, no są to tylko cztery mecze albo aż cztery mecze. Gramy, ma, widzę, ma ikona, jest taka ikona jakaś nowa koreańska, nie kojarzę tego zawodnika, Ha Bum Kun, czy jak tam to się tam ich te cing ciang ciągi mówi. O, Loftus-Cheek, dobra, Cunha, Camavinga, Cunha, Cunha musisz! Tak, ja się Cunha boję. To jest on. Rywal pada odłożył. No muszę strzelić bramkę. Wrócił, to masz. Idealnie, widzicie, ładnie poczekałem, aż wróci i strzeliłem mu bramkę. X D. Cunha jest kocur! Ale ty, ale akcja była. Może jeszcze będzie? Gerrard? Ole, zasadził. Ciekawa, ciekawa akcja. Już myślałem, że nic z tego nie będzie, ale jednak, jednak. No mamy aucik. Cunha? Zdążył. No musi być brameczka. Dobra, przesunął bramkarzem, zrąbałem, na krótki trzeba było. Druga połowa, zaczynamy. Cunha. Pyk, pyk. No, podaj, ale podał, nie? Przesunął bramkarzem, Rashfordzik. Cunha, co zrobi Cunha? Karny na Cunhi. Isak. No musisz strzelić tego karnego. Aj, do, w dobrą stronę się rzucił, ale dobrze wykonał karnego. No, Aina. Ola Aina, pozdrawiamy Ole. Camavinga, Bruno Guimaraes wprowadzony za Gerrarda. No i podaż. No on z Isakiem to ma zgranie z Newcastle jeszcze, jak Isak był. Tylko że się obraził na klub i go musieli sprzedać. Mamy pierwszą wygraną, jeszcze trzy. Zaczynamy drugi mecz. Widzę, już ma Marmusza, Pinę, Pajor ma F C. No i dupa, alem zrobił, dobra. Mój błąd. Ej, no tam był faul, nie? Cunha musisz. No, Rashford musisz. Obronił, też masz szczęsnego, kurde. Spróbujemy dośrodkowanie. No! Jest bramka Konate. Mamy to. Nice. To trzeba się skupić w tym meczu. Musisz? Nice Isak. Brian ładnie podał.
No, naprawdę. Taki z dupy ten strzał, że on wpadł, nie był wybitny. To nie była wybitna akcja. No ten Marmoush jest dobry dosyć, kurde. Ale dobra. No czemu temu Marmuszowi za każdym razem piłka się odbije pod nogi dobrze? To nieźle. To nieźle. No i dupa. Wyczekał mnie bramkarzem, ruszyłem. Gościowi na farcie się pod nogi wszystko odbija, nie? Dobrze, jest szansa. No, Brian, druga asysta. Wywalcz. Ej, ten, ten Brian zaczyna mi lepiej chodzić niż wcześniej chodził. Dobra, Gabriel, no czemu ten Marmoush walony tak pod nogi dostaje wszystko? Ten Barrios jakiś mocny musi być, nie? Ja nie wierzę. Mariusz. No i dupa. Kurwa, wiem co zrobi, nie jestem w stanie tego powstrzymać. To jest powalone. No. Jest Isak. O, musiałem się skupić trochę. Gerard. Nie ma co zrobić. No. Jest. Szczęsny. Mi się raz, dwa razy z Gerardem tak udało. No, dzięki. Dobry, dobry błąd. No. Tu się trochę ten. Dawaj. No, ale przesunął się. Jest! Nie ma, co to było? Kończ sędzia. Dobra. Mamy dogrywkę. Karne. No mamy to, mamy karne, kurde, to jeszcze nie jest to. Ja zaczynam. Dobrze. On stanął na środku, myślił, myślał, że ja będę, może ja? No, to samo. Nice. A ty? Też pójdziesz to samo. Bardziej środek, kurde. No. No nie, wyczuł mnie, śmieć. Jest, ja też go wyczułem. Kurde, ale wyrównanie. No. Dobrze. A, mamy to. Musisz. Guimaraes. Luta tu.
Wyczuł mnie, ale do, dobrze, mocno strzeliłem. Mamy to. Pierwsze karne, pierwsze wygrane karne. Nice. Ale ciężko było, ciężko było. O, mamy rywala, Kan, U, obrona Rudiger, Militao, Çalhanoğlu, Camariona z Pedrim. O, ale ma dobry skład. No, jest Isak, musi być bramka. Kurde, Kan broni. Nie tak chciałem, ale dobre. Jest Cunha. Musisz, Mbeumo? Najsik. Manchester porobił. Pedri. No serio. No. Dobrze, Brian. Ale se jak w masełko weszła. No nikt, nikt nie, się nie ruszył, no. No dobrze. No United znowu robi akcję. Cunha. Dobra, mamy to. Nie tak. Nice, Gabriel. O matko. No i dupa, nie? No. Aj tam ten. Aj ten Rudiger. No serio. No serio. No i strzel, strzel to, no kuźwa. Co taki spóźniony zapłon był z tym strzałem. Tę kontrę zrobi i co? No nie dupa, nie? Aha, no się przełączałem. No, Camavinga, musisz. Nice. No. Rashford musisz. No nie, no walony. No. Aaaa. Spalony. To był spalony. Na bank był spalony. Tam go pilnowałem. No i dupa, żem zrąbał, nie? No to po, pograne w turnieju. Kurde, ciężko było. No tak z dupy te bramki jego, co niektóre, nie? A, szkoda szczępić. Ale otwórzmy. A, Szeszko, Szeszko, Benjamin. Jakaś prawa obrończyni, to nic ciekawego. Najlepsza paczka. osiemdziesiąt trzy plus to musi być. No ciekawe, środki. Co to może być? Vivien! On jest dobry, on jest coś wart. Tak jak mówiłem, pięć tysięcy. Próbuję ogarnąć jeszcze skądś paczki.
Nie wiem skąd, ale spróbuję ogarnąć. No dobra, mam kolejne paczki, no ale muszę wam powiedzieć, że trochę czasu minęło, parę godzin. No ja raptem dwie paczki uzbierałem. Najpierw otworzymy tą. Zobaczymy. Jakiś napastnik osiemdziesiąt plus. Nie. A to będzie... Nie, kto to będzie? A, Boniface. On jest w Werderze Brema? Czy ja myślałem, że on jest w Leverkusen. Jak to się stało? Lewa pomoc Hiszpanii. O, Atletico Madrid? Aha, to ten, Baena będzie. osiemdziesiąt cztery. No dobra, tyle, że ocena dosyć wysoka. O, Gorecka, Gorecka. Taki no, nie wart quick sell, ale no też bez szału. Ale to by było wtedy na tyle w tym odcinku. Następne odcinki będą miały na pewno więcej paczek. Więc trzymajcie się, zostawcie lajka, suba, no i nara.